Wejdźcie
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Łaska i pokój od Boga naszego Ojca, który przez śmierć i zmartwychwstanie swojego Syna pojednał świat ze sobą i napełni nas radością, niech będą z wami wszystkimi i z duchem Twoim. Bracia i siostry, posłuchajcie słów Dziejów Apostolskich. Ci wszyscy, co uwierzyli, przebywali razem i wszystko mieli wspólne. Sprzedawali majątki i dobra, rozdzielali je każdemu według potrzeby. Codziennie trwali jednomyślnie w świątyni, a łamiąc chleb po domach, przyjmowali posiłek z radością i prostotą serca. Wielbili Boga, a cały lud odnosił się do nich życzliwie. Bóg Ojciec wie, czego potrzebujemy do życia i zbawienia. Z ufnością przeto zanieśmy do Niego nasze pokorne prośby w intencjach Kościoła, świata i nas tutaj zgromadzonych. Wołajmy do Niego. Módlmy się za wszystkie narody ziemi, aby Bóg zachował od klęski, nieurodzaju, suszy i głodu. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich wierzących Chrystusa, aby zabiegając o chleb powszedni, szukali nade wszystko skarbu Królestwa Bożego. Ciebie prosimy. Módlmy się za chorych, ludzi starszych, osamotnionych, aby dzięki dobroci sąsiadów i bliskich mogli zaznać radości świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich naszych rodaków, aby nadchodzące święta spędzali we wzajemnej zgodzie i trzeźwości. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas tutaj zgromadzonych, abyśmy zasiadali do wspólnego stołu, wdzięczni za wszystkie dary, jakie otrzymujemy od Boga i kochających nas ludzi. Ciebie prosimy. Święcenie pokarmów świątecznych jest starym zwyczajem w Kościele. Przypomina on prawdę wyrażoną przez świętego Pawła Apostoła tymi słowami. Czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie. Spożywanie posiłku jest też czynnością świętą, dlatego modlimy się przed i po jedzeniu, a na największe święto Zmartwychwstania święcimy także pokarmy. Kiedy zakończymy święty post paschalny i spotkamy Chrystusa Zmartwychwstałego we mszy świętej wielkanocnej, powrócimy z radością do naszych domów i z Chrystusem zasiądziemy do wspólnego świątecznego stołu. Wyrazimy wtedy sobie wzajemną życzliwość podczas składania sobie życzeń przy dzieleniu się poświęconym jajkiem, znakiem nowego życia. Prośmy Chrystusa Pana, zawsze obecnego wśród tych, którzy Go miłują, aby pobłogosławił te pokarmy na stół wielkanocny. Panie Jezu Chryste, Ty w dzień przed męką i śmiercią kazałeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę. W dzień zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów i zasiadłeś z nimi do stołu, a późnym wieczorem przyszedłeś do apostołów, aby spożyć wraz z nimi posiłek. Prosimy Cię, daj nam z wiarą przeżywać Twoją obecność między nami podczas świątecznego posiłku w dzień Twojego zwycięstwa, abyśmy mogli się radować z udziału w Twoim życiu i zmartwychwstaniu. Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba i w Komunii Świętej dajesz życie światu, pobłogosław ten chleb.
I wszelkie świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś lud słuchający Ciebie wytrwale na pustkowiu i który po swym zmartwychwstaniu przygotowałeś nad jeziorem dla swoich uczniów. Baranku Boży, który zwyciężyłeś zło i obmyłeś świat z grzechów, pobłogosław to mięso, wędliny i wszelkie pokarmy, które będziemy jedli, na pamiątkę baranka paschalnego i świątecznych potraw, które Ty spożyłeś z apostołami na ostatniej wieczerzy. Pobłogosław także naszą sól, aby chroniła nas od zepsucia. Chryste, życie i zmartwychwstanie nasze, pobłogosław te jajka, znak nowego życia, abyśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich i gości, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Daj nam wszystkim dojść do wiecznej uczty Twojej, tam, gdzie Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Poświęcenie wody. Niech imię Pańskie będzie błogosławione teraz i na wieki. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wszystko, co istnieje, pochodzi od Ciebie. Pobłogosław tę wodę, którą będziemy pokropieni, jako znak nowego życia, oczyszczenia z grzechów. Ufni w Twoje miłosierdzie, błagamy Cię, odpuść nam nasze grzechy, abyśmy z czystym sercem mogli Ci służyć. A gdy choroba lub inne niebezpieczeństwa i zakusy złego ducha będą nam zagrażać, niech nas chroni Twoja opieka. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Drodzy parafianie, drodzy goście, dzisiaj już wieczorem będziemy przeżywać Wigilię Paschalną. Jutro zasiądziemy rodzinnie do stołu wielkanocnego, aby dzielić się tą radością, miłością i nadzieją na lepsze jutro. Dlatego życzymy Wam, aby święta Wielkiej Nocy uświadomiły nam, jak wiele w świecie może uczynić miłość. Miłość do Boga i do drugiego człowieka. To okres zmiany i zwycięstwa nad śmiercią. Dlatego niech ten Chrystus zmartwychwstały daje wam i obdarza was prawdziwym pokojem, aby ten pokój był w waszych sercach, rodzinach, domach, parafii naszej Ojczyźnie. Żeby ten Chrystus wniósł jak najwięcej radości, nadziei na lepsze jutro. I niech ten Chrystus zmartwychwstały da wam siłę do przezwyciężania trudności życia codziennego. Jezus zmartwychwstał w waszych sercach już w ten czas, gdy tak pięknie uczestniczyliście w sakramencie Bożego Miłosierdzia. Gdy skorzystaliśmy z tej łazienki Bożego Miłosierdzia, ten czas czystość naszego serca i to serce przygotowane dla Jezusa wypełniło się pokojem. Życzę też tego, co takie przyziemne, czerstwego, dobrego zdrowia. Niech wszystkim wam Chrystus zmartwychwstały błogosławi. Na czas świętowania życzę wam szczęść Boże.